Cześć wszystkim, ja jestem Sou, a to jest darmowa gra online Bubble Tanks 3, trzecia część bańkowych czołgów. Grałem chwilę w tą grę i pomyślałem, że może być fajna. Znaczy wciągnęła mnie i od razu chciałem grać dalej, więc pomyślałem, włączę jeszcze raz i nagram to. Ktoś mi ją zaproponował z was na Facebooku, bo założyłem taki temat, gdzie się pytałem, w co pograć, właśnie taką darmową fleszówkę. No i ktoś powiedział właśnie w te bańki. Dobra. Patrzcie, mam swoją banieczkę. Wygląda to, kiedyś była taka gra, że się zjadało plankton, a potem się robiło coraz większą bakterią i tak dalej. No to jest dość podobne, tylko że tutaj strzelamy i popatrzcie. Są takie, ojoj, i jak się uderzy w taką kulkę, to tracimy basic tank, nasz rozmiar. Zakładam, czy tam jakieś ulepszenie, większy. Nie wiem, czemu to jest tank, ale może tank to jest jako zbiornik, a nie jako czołg. Może tak być, no nie wiem, jak się tą grę tłumaczy dokładnie. No ale musimy zjadać kuleczki. No dobra, tego nam się nie chce robić, bo to będzie za długo trwało. Tu są inne większe kuleczki. Wiadomo, że z większych zawsze większe te. O fuck, nie, to nie tu. Gdzieś jeszcze indziej można? Nie. Spotkałem takie większe, duże były wcześniej. Może mi się uda je znaleźć jeszcze. O fuck. Dobra, trzeba omijać, żeby się nie zderzyć z nimi, bo to wiadomo jak w tych takich innych grach tego typu. O, jest, dobra, zajebiście. Są. O nie, wracaj tam. O nie, zniknęła mi ta kulka, nie można się stąd wydostać. Dobra. Ona pękła. Ta jest jeszcze w miarę mała, czyli ma trzy takie. Ale przed chwilą jak grałem, to byłem na planszy, gdzie były takie duże, strzelające i one miały więcej. O, dokładnie. A nie, o fuck, te strzelają. Nie, to takich nie chcę. Kurde, gdzie były te duże? O, dokładnie te. Czekajcie, dobra. Trzeba wiedzieć, gdzie on jest i do niego strzelać. I tu jeszcze coś lata takiego, co w nas strzela, tylko nie wiem, gdzie to jest. Fuck, ale dobrze celuję. Lepiej niż tamte duże. Okej. Wow, widzieliście, jak się powiększyłem? Prawie do połowy doszedłem i dlatego idziemy dalej takich dużych szukać. No nie chce nam się małe, będziemy bić i bić i co, będziemy godzinę grać.
O, to było nawet mocne, a... Znaczy nie wiem, czy było mocne, na pewno nie było słabe. Dobra, trochę mniejszych też porozwalamy. Zobaczymy, jak ten pierwszy czołg wygląda, większy. Mamy trzecią minutę. Ja zazwyczaj we fleszówki gram 15 minut. Mam nadzieję, że jakiś tam drugi poziom czołgu czy coś uda mi się zdobyć. No a resztę tej fleszówki to sami będziecie musieli grać. A nie, kurde, to było trujące, fuck. Znaczy trujące jak trujące. Tamtych kuleczek się nie zbiera po prostu i tyle. Te muszę rozwalać najpierw, te małe gówna. Gdzie on jest? Dobra, mam. Bo tam to mnie tylko spowalnia, a tam to mnie rani. Dobra. Okej. Okej. Zobaczymy, ile kuleczek mi da ten duży. Wow, prawie żeśmy level zrobili. Lecimy dalej. Lubię takie gry. Zawsze jak gram w taką grę, to mi się... Wow, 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 wow. O fuck. Ale struktura wielka. To dlatego to mnie tak raniło. Co ja teraz zrobię? No nic, będę do tego strzelał i tyle w kółko. To jest jakiś boss, powiem wam chyba. Zaraz się cofnę do poziomu planktonu. Ja mam nadzieję, że ja mu coś robię w ogóle. Chociaż nie wygląda. O, powiem wam, że ciężko, że temu chyba nic nie robię już. No nic, cofnęliśmy się trochę. Co za szajs, dobra. Chciałem to tak szybko zrobić wszystko, że w końcu trafiłem na jakiegoś super bossa. Może trzeba mieć lepszą broń. O nie, o nie, o nie, o nie. To jest złe, tego nie bierzemy. One po prostu jakiś syfa robią. Te są dobre. No nie, trzy kuleczki znowu, jaka masakra. Fuck, nie, no jestem znów najgorszy na świecie. Ach, dobra, idziemy dalej. Już... O nie, o nie, o nie. O nie. To mam nadzieję, że z tego wyleci coś dużego. Dziwi mnie, że jak go uszkadzam, to on się nie uszkadza tak naprawdę, wiecie. Wydaje mi się, że powinno być tak, że...
Dobra, no jesteśmy, powiem wam, do przodu jednak, mimo tej walki zaciętej. Tylko nie wiem, co tutaj będzie. Tego trzeba załatwić, bo tamten to mnie klei, ale... Dobra. Jest dobrze. A będzie jeszcze lepiej. Ciekawe, co czarny robi. Nie chciałbym się przekonać. O, fuck! O. Ale jestem w to dobry. Dobra. No teraz to już, kurde, 7 kulek mi brakuje. Idziemy w lewo może, tylko że tam był boss gdzieś w pobliżu. Tu chyba wyjdziemy na plus jednak. 3 kulki mi jeszcze brakują. Jest! Udało się. Dobra, możemy ulepszyć. A, patogen. Sturdy. Nie wiem, który jest który. Aha, nie, edit, chwila, bo to jest pierwszy. Class 1, Class 2. Heavy Cannon. Primary 1, 3 Spirit. Nie wiem, co to znaczy. A może mogę... O, mogę swój własny edytować. To jest dobre, naprawdę. Ja lubię takie gry. Save and exit, small bubble. Czekajcie. Body, basic cannon. Tu nie ma. Heavy cannon. Machine gun. Mogę takie w ogóle coś robić? Aha, muszę body pewnie zwiększyć na medium. Czemu nie mogę tego zmienić? Load tank, save, exit. Nie, nie, cancel, cancel. Oj nie. Nie wiem, jak to wrzucić tu i to jest mój problem. Want to exit. No dobra, dobra, bierzemy taki zwykły, klasę drugą bierzemy i tyle. Wow, ale mamy heavy cannon. Ok, to teraz myślę, że tego bossa możemy zniszczyć.
O nie, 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 nie. Zmniejszyliśmy się, fuck. Cofnęliśmy się w rozwoju, no nic. O fuck. No nie, no nie, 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 nie. To chyba jakiś żart jest. Kurde, jak tu łatwo przegrać to wszystko. Najgorzej na świecie się stało. Tu nie, tych nie strzelamy. No, zobaczmy, co tutaj jest. To są najgorsze, bo one nie dużo dają. A strzelają, wiecie, strzelają, a nie ma tego, a nie dają dużych kulek. Co ja tu robię jeszcze? Powiedzcie mi, jeśli one są najgorsze, idziemy w dół i w prawo, ale nie wróżę sobie dużego sukcesu, jako że... O! No to są te. Widzicie, najmniejsze to zawsze, kurna, najbardziej denerwujące są. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na skubańca. No i co? Gdzie jest reszta? Jeszcze trzy kuleczki. Z tego wyskoczą trzy? Nie, z tego jedna. No nie mówcie mi, że teraz będę musiał jedną kulkę walczyć. Dobra. Najgorsze jest to, że tak bardzo się aż da cofnąć w tym rozwoju mojej kulki. Ciekawe, jak to się nazywa. Może to są jakieś planktony czy coś. Okej, jedziemy. O fuck, to są rożki, to są rożki. Ryba rożek to jest. O nie, ale mnie zaatakowała. A ten bije w ogóle za 6 chyba. Ciężko się z tego trafia, bo to jest jakiś taki spowolnionym tempie działa. Jak się wszystkie zabije w danej kulce, to wszystkie z tej kulki rzeczy się na nas ten.
O kurde, może mi się jeszcze do trzeciego levela uda dobić. To by było świetne. A te nawet nie ranią, powiem wam, te, które tak sobie pływają beztrosko tutaj. Dobra. Edit your tank. No, nie, czemu miałbym? Aha, bo on dostał jakąś moc, że niby mógłbym edytować jeszcze teraz w trakcie. O fuck, co to strzela w ogóle? Jakieś chore rakiety tutaj lecą. O fuck. O, wszystko zabiłem w całym regionie. Do góry czy w dół? Tam będą coraz mocniejsze. O nie, rożek, rożek, rożek. I jakieś żuki. Patrzcie, ale ja je zabijam od przodu, to one nie wybuchają, bo one wcześniej jak im w dupę waliłem, to takie dziwne rzeczy z nich leciały. A te w ogóle się trzymają bardzo daleko i nie chcą podpłynąć. Ta komórka też jest większa niż inne, niż te poprzednie. Widać, że jesteśmy w jakimś dalszym etapie gry. Dobra. O, Class 3 Tripod by Hero. A, jeden shield. Weźmiemy sobie tak, you have a used by. Aha, dobra. A to dziwne z tą tarczą. No nie, i żeśmy się cofnęli w rozwoju do klasy drugiej, znaczy ten statek też jest klasa. O nie! Najgorzej na świecie. Nie, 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 wracamy stąd. To są najgorsze, jakie mogą być. Ach, dobra, powiem wam, że chyba będziemy kończyć, bo leci już 15 minuta. Jak widzieliście, bycie kulką jest dość ciężkie. Trzeba uważać, bo nas mogą szybko zamienić w najdrobniejszy plankton. Jednocześnie z małej kulki, która nic kiedyś nie znaczyła, o fuck, staliśmy się dużą kulką, aż mi się przesunął ekran. No. I tyle. I to by było na tyle. Gra nazywała się Bubble Tanks 3. I to chyba bardziej chodzi nie o czołgi, tylko o zbiorniki. Tak mi się wydaje. Jako, wiecie, jako takie komórki. Tak więc trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia w następnym odcinku darmowych gier online. Pa, pa.